Ogólne wywołanie, ogólne wywołanie dla polskich i polskojęzycznych stacji. Z tej strony radiooperator Piotrek, trzynasty dywizjon, stacja mobilna. Zapraszam na dwa sześć cztery pięć pięć, dwadzieścia sześć czterysta pięćdziesiąt pięć. trzynasty dywizjon, stacja mobilna, radiooperator Piotrek, witam, czy jest ktoś na częstotliwości?
jeden sześć jeden Zulu Tango witam Piotrze.
jeden sześć jeden, Jumbo Alfa November pięćdziesiąt pięć, jeden sześć jeden, Jumbo Alfa November pięć pięć. Od...
Jumbo Alfa November pięć pięć, bardzo proszę, najmocniejszy sygnał miałeś, także proszę, Jumbo Alfa November.
Operator Jan się kłania, Polska Południowa, Rybnik. Twój sygnał, raport dla ciebie, pięć osiem. E, od, ode mnie raport, radyjko D X pięć tysięcy, e, antena wertykalna pięć ósmych fali, odbiór.
Doleciało, doleciało w stu procentach, doleciało. Ja nadaję z środkowych Niemiec, o, to są okolice Kassel, dokładnie dziesięć kilometrów na zachód od Kassel w stronę Dortmundu. Ja nadaję z dużego mobila. Moje imię Piotr, raporcik dla Ciebie to jest sygnał pięć esików, modulacja Super siedem, także w stu procentach ładnie tutaj do mnie dolatujesz, bez żadnych zakłóceń. Moje radyjko to jest no podobne do Twojego, tylko taka troszkę inna wersja, bo to jest H R pięć tysięcy pięćset Intec i antenka do tego to jest Sirio Performer pięć tysięcy. Mikrofon Densei Echo E C dwadzieścia osiemnaście.
Dziękuję za raporcik, dziękuję za, za raporcik, choć w tej chwili się oddalasz, to znaczy trochę modulacja y, się pogarsza, siła sygnału również, przypuszczam, że propagacja.
No wreszcie, właśnie to też coś było, nie?
No doleciało, doleciało, choć też słabiej, słabiej. No możliwe, możliwe ta propagacja, no pogoda, pogoda, nie wiem, u mnie, nie wiem jak u ciebie, ale u mnie leje deszcz, jest jedenaście stopni, także pogoda paskudna. No ale zobaczymy, może po południu coś, może coś się, bo to tak jest, nawet ja tutaj słyszę, raz jest lepiej, raz gorzej. No może, może wróci jeszcze ta propagacja i jeszcze później coś tam porozmawiamy. Także no nic, dziękuję Ci za łączność, dziękuję, pozdrawiam i siedem trzy na bazę.
Dziękuję również, dziękuję również, doleciało, chociaż już z, z oborami, tak powiem, pozdrowienia dla, dla Ciebie, dziękuję za łączność siedem trzy.
Proszę jeszcze stacja mobilowa słyszałem, proszę stacja mobilna.
Witam, pozdrawiam, sto sześćdziesiąt jeden, Bravo Delta cztery osiem sześć, operator Zbyszek, Q T H Dąbrowa Górnicza, stacja mobilowa, witam, pozdrawiam.
E, witam Dąbrowę Górniczą, raporcik dla Ciebie to jest e, sygnał, no tak falujący, faluje, od jeden do czterech S-ów. E, no zrozumiały byłeś w stu procentach, e, tak modulacja cztery z plusem. E, ja nadaję ze środkowych Niemiec, e, to są dokładnie dziesięć kilometrów, e, dziesięć kilometrów na zachód od Kassel, to są środkowe Niemcy. E, nadaję z dużego mobila, radiooperator Piotr.
Odebrałem w stu procentach, u ciebie modulacyjnie na piąteczkę, bardzo ładnie idzie, Santiago do jednego esika. No ja nadaję akurat z busika, to w tym momencie dziesięć kilometrów, znaczy dwadzieścia kilometrów od Katowic Dąbrowa Górnicza. No na wyjściu w tym momencie jest to dwadzieścia pięć watów, moje radio to jest Emperor Shogun, antena na magnesie.
E, zrozumiałem, zrozumiałem, nawet w, chwilami siedem esików mi tutaj zapaliłeś, także miejscami cię bardzo, bardzo ładnie słyszałem. No, yy, radyjko nie wiem, tak jak słyszałeś, Intec H R pięć tysięcy pięćset i yy, do tego antena to jest Sirio Performer pięć tysięcy. No, tak to wygląda. No nic, yy, dziękuję ci, dziękuję ci za łączność, bo tu słyszę, że jeszcze brakują inne stacje, także coś tutaj jeszcze po, powpuszczam. No, tymczasem, yy, no nic, dziękuję ci, miłego popołudnia, miłego dnia i pięć jeden pod kółeczko, jak się przemieszczasz.
Dziękuję bardzo, w twoją stronę tak samo siedemdziesiąt trzy i pięćdziesiąt jeden pod kółeczka, sto sześćdziesiąt jeden, Brawo Delta, cztery osiem sześć, operator Zbyszek. Się kłania, na razie, bye.
Yy, trzynasty dywizjon, radiooperator Piotr, stacja mobilna. Czy jest jeszcze ktoś z wywołania?
Witam ponownie, Piotrze, z tej strony Michał, twój pierwszy korespondent dzisiaj. Witam cię, Piotrze.
Brek, brek Piotrze, brek.
Yy, proszę Michała, Michała proszę.
Witam jeszcze raz, witam jeszcze raz. No w tym momencie dojechałem już do Skoczowa. Wcześniej rozmawialiśmy z okolic Jastrzębia. No także witam ponownie.
A witam, witam. No to słyszałem właśnie, tam wołałeś, że wołałeś jakąś stację wcześniej. Słyszałem właśnie, że w, jesteś w okolicach Skoczowa, także nawet chyba z kimś rozmawiałeś, tam podsłuchałem. No, no, witam, witam. No tak jak mówię, będziesz, to, to z tobą rozmawiałem dokładnie, co, co, co filmik ci mówiłem, że będzie na, na YouTubie. Dokładnie teraz już tutaj sobie zerknąłem, pamiętam. No, fajnie, fajnie, że się odezwałeś. No i nie wiem, co tam jeszcze, no wpuścimy jakąś jeszcze stację tutaj, co jeszcze dzisiaj nie była, także, bo tutaj kręcę cały czas, także, także jeszcze jakąś stacyjkę proszę. Tam tobie życzę pięć jeden pod kółeczko i proszę jeszcze stację jakąś z, z Polski.
Brek, brek Piotrze, brek, brek. Brek Piotr.
No proszę, Brek Piotr, ale na przyszłość wołajcie imieniem swoim albo nazwą, skąd nadajecie, to tak będzie łatwiej mi tutaj wpuścić, bo tych breków kilka słyszę. Także no Brek Piotr, co modulowałeś, proszę.
No witam Piotrze, witam. E, tutaj Q T H J, Q T H J Trzaskowice, sto sześćdziesiąty pierwszy dywizjon. Witam kolegę. Bardzo dobrze do mnie dolatujesz, jest mocny sygnał, co prawda pogoda
Nie dopisuję, deszcz chlapie, odbieram kolegę mocno, także proszę Mike, do Ciebie, Piotr.
No to fajnie, fajnie jak Jelcz Laskowice. Ja ogólnie z Dolnego Śląska pochodzę tam z Wałbrzycha, także kurczę, coś myślałem, że tutaj ta strona Polski się dzisiaj nie odezwie, bo tutaj bardziej jak w Belgii czy w Holandii jestem, to słyszę właśnie Dolny Śląsk, a tutaj proszę, niespodzianka. No fajnie, fajnie. Raporcik dla Ciebie to jest sześć siedem esików, modulacja tak samo siedem z plusem, bardzo ładnie mi tutaj dolatujesz. Nadaję z dużego mobila ze środkowych Niemiec, z okolice Kassel, dokładnie dziesięć kilometrów na zachód od Kassel. Także tak to, tak to wygląda. No fajnie, fajnie, że się właśnie tutaj ktoś ode mnie tam z, z rejonów odezwał. Nie wiem, jakbyś był zainteresowany, ja nagrywam y, dzisiejsze tutaj łączności, także będzie na YouTubie, jak wpiszesz łączności C B, y, łączność C B z Polską i dzisiejszą datę, to powinno ci tam wyskoczyć. Jutro dojadę do domu po południu, także to powrzucam i będzie można sobie zobaczyć, jak to tutaj leciało, usłyszeć siebie. No, tak to wygląda.
No także dobra, nic, Piotr, dziękuję za Q S O, wszystkiego dobrego dla Ciebie. No i oby się wypogodziło, oby się wypogodziło, bo no, naprawdę pogoda jest w kratkę, deszcz chlapie, wiatr jest nawet taki troszeczkę nieprzyjemny, także wszystkiego dobrego dla Ciebie.
No, podziękował, podziękował i siedem trzy na bazę dla ciebie.
Sierra Charlie sto dwanaście.
Proszę, sto dwanaście.
E, witam, pozdrawiam, tutaj Sierra Charlie sto dwanaście, operator Roman, Polska Południowa. Moje Q T H T S, okolice Ustronia. Proszę do ciebie.
No fajnie, fajnie, bardzo ładnie doleciało. Sygnał pięć siedem, pięć siedem, tak się waha. Modulacja Super siedem w stu procentach, jesteś zrozumiały. Co tu jeszcze ci powiedzieć? No ja nadaję tutaj ze środkowych Niemiec, okolice Kassel, dokładnie dziesięć kilometrów na zachód. Nadaję z dużego mobila, radiooperator Piotrek. No powiedz mi, jak ja tam dolatuję do ciebie.
No witaj, witaj Piotrze jeszcze raz. No bardzo ładnie, bardzo ładnie. Przedtem było zero, teraz już tak podskoczyło do pięciu, także mogę śmiało powiedzieć, rap-, raport dla ciebie to jest pięć pięć. Bardzo ładnie, super, teraz to podskoczyło. Proszę do ciebie.
No doleciało, doleciało w stu procentach, chociaż też właśnie tak od czasu do czasu faluje. Także no ta propagacja taka, kurczę, nie wiem, może przez tą pogodę, bo tu u mnie leje, jak nie wiem, kurczę, i jedenaście dwanaście stopni tak mi tu pokazuje, także, także kurde, normalnie się jesień tutaj zrobiła w Niemczech, no ale myślę, że jak jutro dojadę do kraju, to jakoś to już się wypogodzi i weekend jakoś w miarę, w miarę przyzwoity będzie. No, także, także fajnie, fajnie, że tam nawiązałem z tobą łączność. Jakbyś był zainteresowany, będzie to jutro to dojadę do domu, wrzucę to na YouTube'a, bo nagrywam dzisiejsze tutaj łączności. Także jak wpiszesz łączności C B z Polską i dzisiejszą datę, to powinno ci tam wyskoczyć dzisiejsze, dzisiejsze tutaj, że tak powiem, wideo filmowanie.
Dobra, fajnie, fajnie, super, to <laughs> rozumiesz, rozmowa kontrolowana, także fajnie, fajnie będzie siebie usłyszeć, także, bo nigdy z siebie jeszcze nie słyszałem, także będzie to na pewno miła niespodzianka. Dobra, super, super to jest, także jeszcze raz powtarzam, to jest okolice Ustronia, także dokładnie Lipowiec, nie wiem, może kojarzysz, ale fajnie, fajnie to tutaj idzie, także tak jak mówisz, faluje, faluje, ale wszystko zrozumiałe w stu procentach, także bardzo dziękuję za łączność, siedemdziesiąt trzy dla Ciebie i do ponownego usłyszenia, także do zobaczenia Piotrek, cześć i do usłyszenia.
Pozdrawiam, siedem trzy bez odbioru.
Witam Ustroń.
A no witam, witam, kto tam?